Możecie być dumni, ja jeszcze muszę chwilkę przeboleć jakby to, bo myślałam, że chociaż raz to mi szczęście będzie sprzyjało i że światowy wynik wystarczy na medal i kolejny raz, tak jak w Belgradzie, światowy wynik starcza na srebro. Tutaj ciut gorszy scenariusz, bo jest to czwarte miejsce. Na pewno ja nie powiem o tym miejscu, że jest to pechowe, bo to jest tak wartościowy rezultat, że pewnie i na igrzyskach, i na poprzednich imprezach, nie licząc dopingowiczów, to by były medale na każdej imprezie i pewnie nawet nie tylko brązowe. Więc jeszcze troszeczkę muszę przedyskutować z trenerem i pewnie z perspektywy czasu za kilka lat będę bardzo dumna z tego, że to był mój pierwszy rok seniora i że tak otwieram seniorską karierę na Mistrzostwach Świata. Na ten moment bardzo mocno powstrzymuję się od łez, bo bardzo, bardzo ciężko trenowałam na ten brązowy medal i chciałam, żeby zawisł na mojej szyi. Zawsze się stresuję, jak pani Małgosia Czapiewska nie wyśle mi żadnej wiadomości przed startem. Mówię, oj, coś jest nie tak, ale jeszcze na ten moment nie było takiej sytuacji, żeby ona w ważnym momencie nie napisała, czy to jest trzecia nad ranem w Polsce, czy to jest 22. Dzisiaj również wysłała mi serce, ja też wtedy wiedziałam, że to jest serce od niej, od trenera Czepiewskiego. I ja dzisiaj byłam bardzo spokojna przed tym biegiem. Oczywiście, że jeżeli rozchodzi się o bieganie na 2:06, a wiem, jaki ból towarzyszył mi w Tokio podczas 2:07:92, to jakieś nerwy się wkradają i trzeba po prostu wypierać te myśli, bo wszystkie treningi wskazują na to, że to 2:06 może być bez najmniejszego problemu. I dzisiaj powiem szczerze, że to był mój najluźniejszy bieg w życiu. Ja w każdym momencie czułam, że wystarczy wrzucić szósty bieg i można przejechać dziewczyny. Po prostu zabrakło chyba tego, że gdzieś tam mnie zatrzymały i że też to nie rozchodziło się o walkę o ten brąz, tylko wiedziałam, że dobiegając to będzie rekord Polski. Ale ja mam cały sztab, który na to pracuje i cały sztab we mnie bardzo wierzy i czasami nawet kiedy ja przestaję wierzyć, to wiem, że oni wierzą i że wszystko po prostu się powiedzie po naszej myśli, bo i mam wybitnych fizjoterapeutów, i mam wybitnego lekarza, i mam wybitnego mentora treningowego, i mam wybitnego mentora psychologii, i mam świetnego faceta, który wspiera mnie we wszystkim, jest bardzo wyrozumiały, a o to ciężko, bo te treningi nie trwają po pół godziny, godzinę, 2 godziny, tylko trwają po 4 i są dwie jednostki w ciągu dnia i rano robię ćwiczenia psychologa i wieczorem, więc tak naprawdę ja jestem w domu duchem, ale czy fizycznie to nie za bardzo, a to jest facet, który wspiera mnie i tak naprawdę moja mama, chociaż nie miała za wiele do czynienia ze sportem, to wiem, jak bardzo przeżywa te wszystkie starty, więc tak naprawdę to oni się denerwują, a ja tutaj przyjeżdżam <laughs> wykonać pracę.